46-letni Grzegorz W., pseudonim Ślepy, to kolejna osoba zatrzymana na terenie Legionowa pod zarzutem handlu narkotykami. Realizację tej sprawy legionowscy kryminalni przeprowadzili w ubiegły piątek. Zatrzymanie Ślepego musiało być przygotowane w najdrobniejszych szczegółach. Mężczyzna miał bowiem bogatą przeszłość kryminalną.
Wiedzieliśmy, że Grzegorz W. Był wielokrotnie karany, był wielokrotnie notowany, był wielokrotnie zatrzymywany przez policjantów za różnego rodzaju przestępstwa, między innymi do handlu bronią, między innymi do udziału w zorganizowanej grupie przestępczej i do handlu narkotykami. Wiedzieliśmy, że w chwili zatrzymania może być agresywny, może próbować uciec.
I tak się faktycznie stało.
Policjanci w chwili zatrzymania byli zmuszeni do użycia chwytów obezwładniających kajdanek. Mężczyzna szarpał się, wyrywał i chciał zbiec z miejsca zatrzymania.
Razem z Grzegorzem W. kryminalni zatrzymali również jego 24-letnią partnerkę Paulinę H. W ich mieszkaniach zabezpieczono znaczne ilości narkotyków oraz wagi służące do ich porcjowania.
Policjanci w mieszkaniu Grzegorza W. zabezpieczyli 11 gramów amfetaminy. Zabezpieczyli również płytę CD, na której wysypana była tak zwana ścieżka, czyli narkotyki gotowe do użycia, które najprawdopodobniej na własny użytek przygotował Ślepy.
Grzegorz W. i Paulina H. usłyszeli zarzut posiadania i handlu narkotykami. Ślepy odpowie ponadto za udzielanie amfetaminy swej dziewczynie oraz przygotowanie do wprowadzenia do obrotu znacznej ilości środków odurzających. Grozi im do 10 lat pozbawienia wolności. Sąd zastosował wobec zatrzymanych 3-miesięczny areszt tymczasowy.